Witam szczególnie dzisiaj te szkoły, które specjalnymi środkami przybyły i w dużej liczbie na nasze spotkanie. Życzę udanych spotkań. No i ja także chciałbym zaprosić do tego, aby właśnie nasza szkoła mogła się poszczycić, tak jak dotychczas, piękną rekrutacją w przyszłym roku.
Wiążę plany z tą uczelnią, ponieważ chcę iść na zdrowie publiczne z wykorzystaniem rehabilitacji. Chcę tutaj e, e, studiować. Mam blisko do, do domu, nie muszę za dużo wydawać, mogłabym dojeżdżać. To jest bardzo ciekawe, że w tak małym mieście jak Biała Podlaska jest tyle różnorodnych kierunków.
Znam tą szkołę, dobrze się orientuję. Chodzę, chodzę tędy codziennie do szkoły, widzę studentów, jacy są zadowoleni. Niektórzy, niektórych znam, opowiadają o, tutaj o nauczycielach, o tym, o atmosferze. Sądzę, że to jest fajna szkoła właśnie. Zdecydowałem się, że będzie jedną z tych, które wybiorę. Zainteresowało mnie głównie kierunki zarządzanie.
Najbardziej zainteresowało mnie bezpieczeństwo i informatyka. No to jest właśnie to, co mnie interesuje. Wygląda to wszystko bardzo dobrze, dobre, dobre standardy.
Jest to uczelnia przyjazna, na której warto studiować, bo to jest uczelnia nowa, widać po, po budynkach na przykład, że sam komfort studiowania jest tu naprawdę bardzo wysoki. Tym bardziej, że te wszystkie sale właśnie są bardzo nowe, bardzo nowoczesne, więc ten komfort taki fizyczny jest jak najbardziej na wysokim poziomie.
Warto otworzyć sobie językiem drzwi do nowego świata. I najlepszą drogą, żeby to zrobić, jest studiowanie na naszej uczelni.
Tutaj naprawdę każdy uważa na siebie, studenci uważają na wykładowców, a wykładowcy zważają na, na studentów i to jest na pewno fajne i to tworzy taką więź pomiędzy wykładowcą a studentem, bo wykładowca tutaj zna imię i nazwisko studenta, a nie tylko przysłowiowy numer albumu, więc to jest na pewno, na pewno fajne. No i ciągły rozwój uczelni. Teraz budowa akademika i hali sportowej, w przyszłości plany budowy biblioteki, przejęcie basenu, więc to naprawdę świetne możliwości dla, dla każdego studenta. Dni otwarte są na pewno dobrym pomysłem, bo tutaj możemy przynajmniej w części zaprezentować poszczególne instytuty oraz na przykład samorząd studencki i tym to, czym się zajmujemy, prawda? Myślę, że ci młodzi ludzie, którzy tutaj przychodzą, potrafią, mogą przede wszystkim troszeczkę bardziej przybliżyć sobie studiowanie, prawda? Bo oni mają tro- może troszeczkę czasami mylne wyobrażenie o studiowaniu, że to jest tylko siedzenie w książkach, a to nie tylko to, bo studiowanie to, to też praca taka, taka, można powiedzieć nawet społeczna, prawda? Więc e, dni otwarte jak najbardziej świetne, e, świetna okazja do, do poznania uczelni.